Racjonalne argumenty i nie daje się zagłuszyć sentymentami.
Na pewno nam się uda. Głowa do góry.
Słynne ostatnie słowa. W pokoju na ostatnim piętrze, tym z balkonem.
Mhm. Przejdę po dachach. Ty czekaj na mnie przed domem skurwiela. Wiem, że to dla ciebie trudne, ale staraj się nie rzucać w oczy.
Jeśli zrobią ci krzywdę, ja nie daruję tego skurwielowi.
Muszę wleźć na dach. Pokój na ostatnim piętrze z balkonem. Jest balkon. Zobaczymy, co w środku.
A teraz, mój przyjacielu Dodo, zamierzam zmienić narzędzie. To już mi się znudziło.
Jesteś pierdolonym świrem, Junior. Mówił ci to ktoś?
Dużo zyskuję przy bliższym poznaniu.
Lubisz poznawać nowych ludzi?
Zamierzasz mnie komuś przedstawić? O, jesteś. To miło. Albowiem czekałem na ciebie. Zajebie cię, kurwa! Gdzie skarb Reuwena? Wypatroszę cię, kurewko. Gdzie skarb Reuwena? Wypatroszę cię, kurewko.
Oko za oko!
Idą.
Dudu, słuchaj. Zrobimy to tak.
A! Zapierdolcie dziwkę!
Dalej, kurwa! Huzia! Gońcie sukę!
Zapłacisz za to!
Huzia! Gońcie sukę!
Śmierć na śmierć! Jak psa.
Tak właśnie było. Mówię prawdę.
Co się potem stało z dziewczyną?
Chuj ją wie. Któryś z chłopaków zranił ją w plecy, ale ona żyje, przysięgam.
Masz jeszcze coś do powiedzenia?
Powiedziałem ci wszystko, co wiem. Wszystko.
Skrzywdziłeś dziewczynę, której szukam i torturowałeś jej przyjaciela.
Napadła na mnie. Musiałem się bronić. A, ja pierdolę. Błagam cię. Ja już dostałem za swoje, oszczędź, proszę.
Powiem ci, jak się sprawy mają. Szukam tej dziewczyny. Jest dla mnie jak córka. Po prostu nie mogę puścić tego płazem.
Nie!
Skoro już załatwiłeś swoje sprawy, czas się odwdzięczyć.
Radowid nie lubi czekać, co?
Nie lubi. Pójdziesz z nami.
Okręt jego królewskiej mości Oxenfurt Tretogor, perła redańskiej floty. Dzisiaj już wycofany ze służby.
Ładny statek.
Zanim wprowadzę cię na pokład, zostawisz tutaj broń. Za mną. Ten okręt został ufundowany z darów szlachcianek. Panie z najznamienitszych rodów oddały swoją biżuterię.
W spontanicznym akcie patriotyzmu?
Włóczęga bez domu nie zrozumie, czym jest miłość do ojczyzny.
Jesteś.
Czego ode mnie oczekujesz, królu?
Nigdy nie lubiłeś owijania w bawełnę. Chcę, żebyś znalazł dla mnie Filipę Eilhart. Swego czasu kazałem wyłupić jej oczy, ale ślepota zdaje się jej nie przeszkadzać. Moi łowcy wykryli, że pani Eilhart przebywa w ukryciu na wschód od Oxenfurtu. Wejście do schronienia obłożyła czarami, więc dostanie się do środka jest problematyczne. Wierzę, że tobie się uda. Przyprowadź mi ją. Żywą.
Rozważę tę propozycję.
Byle nie za długo. Nie chcemy, żeby Filipa znów uciekła. Możesz odejść.
Masz tu swoją broń.
Dziękuję.
W życiu nie widziałem lepszej stali. Musi być niezawodna.
To zawsze kwestia ręki, nie stali.
To okręt jego królewskiej mocy.
Bywaj.
Dalej, Płotka, dalej!
Honor i ojczyzna!
Jedziemy!
Redanian.
Możesz przejść.
Glejt jest?
Papiery niepotrzebne, bez Novigradu są.
Gdzie leziesz?
Zjada prawiata.
Trzymaj się ode mnie z dala.
Wojna zastała nas.
Kurwa! Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą. Dyfetyzm i dezercję.
Jedziemy!
Naprzód! Tempo, tempo!
No a jak było z tym uzdrowicielem?
Włóczyłem się nikomu nie wadąc, a tu nagle on się zjawia i mówi...
Demon!
Znowu ten ból głowy.
Chodź, chodź, chodź.
Starą se trącaj.
Coś ty!
Tak się wczoraj schlałem, że jeszcze mi się we łbie kręci.
Co by tu na...
Mam plan, jak wyciągnąć Jaskra z łap łowców czarownic, ale najpierw musimy znaleźć Dudu.
A co to znowu za plan?
Nasz Doppler wcieli się w Mengego i wyda rozkaz, żeby przeniesiono Jaskra do Oxenfurtu. Wtedy będziemy mieli szansę go odbić.
Genialne, ale jak chcesz znaleźć Dudu?
Przyjaźniłaś się z nim. Wiesz, gdzie może się ukrywać?
Dopplery nie ukrywają się gdzieś, tylko jako ktoś. Zazwyczaj, kiedy miał kłopoty, znikał i pojawiał się następnego dnia pod inną postacią. Ale tym razem nie wrócił.
Trzeba jakoś skłonić Dudu, żeby wyszedł z ukrycia. Może udałoby się zostawić mu jakąś wiadomość u przyjaciół albo u ludzi, którym ufał.
Nie jestem pewna, czy Dudu przyjaźnił się z kimkolwiek poza Jaskrem i trupą Iriny Renard. Całe dnie spędzał na scenie albo na widowni.
Czyli lubił przebywać w teatrze.
Tak, właściwie jestem zdziwiona.
Skoro aktorzy są gotowi pomóc.
Oczywiście, wystarczy, że wspomnisz o Dudu. Irina i jej trupa dużo mu zawdzięczają.
Możemy wykorzystać przedstawienie. Gdyby wpleść w tekst którejś ze sztuk wiadomość dla Dudu, może udałoby się go wywabić z kryjówki.
Pomysł nie jest zły, ale parę wersów nie wystarczy. Poza tym, czy naprawdę myślisz, że Dudu umila sobie teraz czas, chodząc na przedstawienia, które zna na pamięć?
To co proponujesz?
Musimy napisać całą sztukę. Coś nowego, głośnego, co od razu przyciągnie uwagę Dudu. Najważniejszy jest dobry tytuł. Coś, o czym całe miasto będzie mówić. Jeśli chcesz, możemy zabrać się do tego od razu.
Możemy się teraz zająć pisaniem sztuki.
Masz już jakiś pomysł na fabułę?
O, właściwie...
Bo wiesz, najważniejsze, żeby wyraźnie przekazać Dudu, że może na ciebie liczyć i że chcemy uwolnić Jaskra. To musi być absolutnie jasne przesłanie, ale oczywiście głęboko zintegrowane z efektem dramaturgicznym, a to znaczy, że potrzebujemy odpowiedniej struktury scenicznej. Rozumiesz?
Mniej więcej.
To wystarczy. Teraz musimy znaleźć odpowiednią formę wyrazu. Najlepsza byłaby jakaś współczesna, chwytliwa historia. Może o kondotierach z Powis? O, już wiem! Lorenzo Molla. Wiesz, opowieść o przystojnym, ale bezwzględnym bandycie i Dopplerze, któremu udało się go przechytrzyć. Teraz Doppler musi się ukrywać i może liczyć tylko na Wiedźmina, który z kolei zrobi wszystko, by ratować swoją córkę. Albo nie, ukochaną. No, co ty na to?
Dobry pomysł.
Tak myślisz? Lorenzo Molla, tak. A, albo nie. Czekaj. Mam! <laughs> Już wiem! Wystawimy historię o Jeżu z Erlenwaldu. Potajemne zaręczyny, klątwa, okrutna królowa, dzwony biją północ.
Ale...
I wtedy wszyscy widzą jego twarz. Potwór chce porwać księżniczkę Pawettę. Każą go zabić, ale pojawia się Wiedźmin. I wszystko dobrze się kończy. No, to postanowione, tak? Chciałeś coś powiedzieć?
Musimy wymyślić dobry tytuł. To dużo ważniejsze niż sama historia, którą przedstawimy.
Mam już kilka pomysłów, może coś ci się spodoba.
Naprawdę tym razem weźmiesz pod uwagę moje zdanie?
Oczywiście, przecież pracujemy nad tym razem, ja tylko dowodzę. Mam na razie dwa pomysły. Ocalenie Dopplera i zmiennik wybawiony albo triumf Wiedźmina. Który ci się bardziej podoba?
Zmiennik wybawiony albo triumf Wiedźmina. Chcemy, żeby Dudu od razu zrozumiał przekaz. Jest tylko jeden problem. W historii o Pawetcie i zaklętym jeżu nie ma żadnych Dopplerów.
A nie szkodzi. Zamienimy jeża na Dopplera. Najważniejsze jest przesłanie. Przybywa Wiedźmin i ratuje Dopplera. Jasne?
Mhm. To będzie komedia?
Właściwie myślałam o dramacie, ale jeśli wolisz coś lżejszego, zdecyduj i wezmę się do pisania.
Masz rację. Lepszy będzie dramat.
Niech będzie. W takim razie zabieram się do pracy. A ty siądź sobie gdzieś w kątku i mi nie przeszkadzaj, dobrze?
W porządku, skoro nie potrzebujesz pomocy przy pisaniu.
Geralt, czekaj. Rym do Wiedźmina?
Wołowina?
Ach, nic już nie mów. Uff, skończyłam. Gdybym miała więcej czasu, zrobiłabym z tego małe arcydzieło, ale...
Ale nie mamy czasu. Jaką wiadomość dla Dudu przekażemy w sztuce?
Wiadomość?
Myślałem, że wpleciesz do tekstu coś w rodzaju przyjdź do zimorodka albo...
Ale to zupełnie nie pasuje do charakteru mojej sztuki.
Przecież napisałaś ją specjalnie po to, żeby nawiązać kontakt z Dudu. No dobrze, to jak to sobie wyobrażasz?
Nie wiem, poznamy go po bliźnie albo będziemy improwizować. Najpierw zanieś tekst Madame Irinie. Wiesz, gdzie ją znaleźć. Jej trupa występuje w zaułku rzeźników.
Dołącz do nas później. Bywaj.